Siema, cześć wszystkim! Witam was w moim pierwszym odcinku z serii Minecraft. Pokażę wam dziś, co będzie znajdowało się w najnowszej aktualizacji Minecrafta. Zapraszam.
Będą cycki, będzie pompa. Cycki. Pompa. Cycki.
No to tak, zacznijmy od koni. Konie to najciekawszy dodatek w Minecrafcie 1.6. Ale co zrobić, żeby mieć takiego rumaka? Musimy wpierw wyszukać swojego przyszłego konia. Załóżmy, weźmy tego. Idziemy do niego i wsiadam na niego. I czekamy, aż polecą z niego takie serduszka. Jak widzicie, jak się nie udaje, to leci taki szary, czarny dymek. Muszą polecieć serduszka. Co jest? Wcześniej od razu się oswajał. No. O, widzicie? Są takie czerwone serduszka. Ale nie możemy nadal nim sterować. To potrzebujemy zrobić siodło. To idziemy zrobić siodło. Jeszcze potem wam opowiem o innych dodatkach, między innymi ulepszony enchanting hełmu, lasso, snopki siana, zbroje, dywany. To tak, żeby zrobić siodło, potrzebujemy 5 skór i 3 sztabki żelaza. I układamy w taki oto sposób. Taki namiot jakby z żelaza i mamy siodło. Gdy już mamy siodło, to idziemy znów do naszego konia. Sobie już tam na nas czeka. I zakładamy mu je. O, i już możemy teraz sobie swobodnie wejść na niego i jeździć, gdzie chcemy. Jedziemy tutaj. I lewym shiftem, tym, którym kucaliśmy, teraz właśnie wprowadzono, że się zsiada z konia. O. No to tak, teraz, żeby na przykład nasz konik nie uciekł, to bierzemy lasso. Na razie jeszcze nie ma craftingu na lasso, ale może już niedługo się pojawi. Zaczepiamy na niego i przywiązujemy do jakiego chcemy płotka. Załóżmy tutaj. No i teraz nasz koń jest przywiązany. Możemy również założyć mu zbroję, którą się robi w taki oto sposób. Są żelazne, złote i diaksowe. My weźmiemy oczywiście diaksowe i robimy.
Po środku kładziemy wełnę i mamy taką oto zbroję. Prawym zakładam na konia. I widzicie teraz taką ma ładną diaksową zbroję. Możemy teraz na naszego konika wsiąść i wprowadzono takie coś, że możemy atakować z koni. Na przykład biegniemy sobie, możemy robić takie PvP z innymi graczami. Na pewno wzbogaci się to. Tutaj możemy sobie biegnąć. Tak to. Możemy zabić innego konia. No, fajny dodatek. Jeszcze dodano oprócz koni osły i muły. Z osłami jest to fajne, że możemy im takie skrzynki przyczepić. Widzicie? O, tutaj mamy małego osiołka, to wam pokażę. A jeszcze pokażę wam, jak się fajnie rosną konie i osły. Nie jest tak jak inaczej, że tak czasowo rośnie, tylko teraz musimy pakować w niego. Ciągle, widzicie, pakuje i on rośnie. I teraz bierzemy skrzynkę i naciska. A, jeszcze przed tym musimy go oswoić. Wchodzimy na niego. Jak konie też musimy go tak oswoić. Ale coś się osioł nie chce. O, jest. No i teraz możemy swobodnie dać mu skrzynkę. Widzicie? Siodło. No i mamy swojego takiego osła. No. Widać, że te osły nie chcą wejść przez to. Ach. Kolejną nową rzeczą są dywany. O, takie kolory dywanów. Dywan się robi w następujący sposób. Bierzemy tam, potrzebujemy dwie wełny. Otwieramy i kładziemy tak na dole. I mamy dywan. Zależy, jaki kolor wełny położymy, taki będziemy mieć dywan. Dywany są takie. O. Widzicie, się różni trochę od zwykłej wełny, bo wystaje tak jak płyta naciskowa. Bardzo fajne to jest. Są również też snopki siana. To jest tylko taka ozdoba, będziemy to mogli znaleźć wolno stojące, załóżmy, nie wiem, tam w lesie, może w jakiejś wiosce osadniczej. No, widzicie, takie coś. Jeszcze dodano, tutaj jest hełm. Jak włożymy, zenchantujemy hełm na respirację, to podobno pod wodą się lepiej widzi. Teraz jest tak.
I widać, że jest trochę jaśniej. Na przykład niech patrzcie tutaj. Widzicie, teraz jest trochę ciemniej. Może to się przyda, ale osobiście z tego nie będę korzystał. I to jest wszystko tutaj. Na lassa nie ma craftingu, tak samo jak na snopki. Może dodadzą. Fajnie by było. Dobra, dzięki za obejrzenie. Jak się podobało, zostaw komentarz, łapkę lub subskrypcję.
Będą cycki, będzie pompa.
Cześć!
Cycki. Pompa.